Słuchajcie, ja ostatnio już bardzo rzadko komentuję kwestie związane z politykami, ponieważ już dość dawno zrozumiałem, że nie ma uczciwych polityków. Nawet jeżeli ktoś idzie do polityki i jest, powiedzmy sobie, człowiekiem uczciwym, to i tak po pierwszej kadencji w parlamencie czy na jakimś wysokim urzędzie przestaje być uczciwy. Ale chcę nawiązać do sprawy, która od kilku lat praktycznie bulwersuje opinię publiczną. To jest sprawa pana dawnego europosła Czarneckiego. Okazuje się, że on tam narobił tych przewałek od cholery i trochę, słuchajcie, do parlamentu jeździł nawet na motorowerze. Teraz prokuratura wzięła się, kurwa, za pana Czarneckiego, wreszcie, słuchajcie, się wzięła, kurwa, za pana Czarneckiego. I jak się tłumaczy pan Czarnecki? O mi, kurwa, sorry, przepraszam, to kurwa nie ja. To moi pracownicy tak to porozpisywali. A ja mam tylko dwa pytania. Po pierwsze, panie Czarnecki, a kto tych pracowników zatrudnia? Oni, kurwa, panu z nieba spadli? Nie. Zatrudnił pan tam swoją rodzinę, swoich kolegów i przyjaciół. Nikt obcy nie miał szansy na tego typu pracę. To jest raz. Po drugie, czy korzyści majątkowe, jakie pan osiągnął, naprawdę spore, to potem z tego korzystali ci pana pracownicy, czy kurwa pan z tego korzystał, opływając w dostatki? No i trzecie pytanie do prokuratury. Jak się zdarzy, że zwykły, normalny Jan Kowalski zrobi przekręt, nie wiem, na 5, 6, 10 tysięcy, to pierwsze, co robi prokuratura, to go kurwa sadza, bo mówi, że musi uniknąć mataczeniu. A ja się pytam, kurwa, od tylu lat Czarnecki mataczy, czemu jeszcze kurwa nie siedzi?